Popatrz, jak potrafisz upiększyć. Nie, nie tylko życie mi upiększasz.
Proszę, proszę, tobie tam lepiej wychodzi jednak. Dzisiejszy odcinek poświęcimy jesiennemu cięciu drzew. Takie cięcia wykonujemy w ciepły, pochmurny, ale nie deszczowy dzień. Mamy wczesną jesień, to jest dobra pora, aby wykonać cięcia korygujące na drzewach, krzewach. Nasz platan bardzo mocno się rozrósł i będziemy chcieli usunąć te dolne gałęzie, bo nasi goście, którzy przychodzą do nas, muszą się bardzo głęboko kłaniać. Podczas jesiennego cięcia drzew wycinamy z nich pędy chore, uszkodzone, zdeformowane i krzyżujące się.
W przypadku tak dużego konara gałęzi dobrze jest naciąć lekko u dołu, żeby nam się kora nie uszkodziła. Pięknie. Pewnie niektórzy się dziwią, że tak blisko pnia ciąłem, ale moim celem jest to, żeby platan zabliźnił się i zarósł tutaj korą. Dwa lata temu robiłem cięcie tutaj podobne i proszę zobaczyć, jaki jest efekt zabliźnienia. O, i teraz zastosujemy ten. Ściągniemy sobie tą gałąź. I tutaj wyraźnie widać, jak jest pocieranie kory o korę i, i w to miejsce mogą wnikać choroby grzybowe. W związku z tym, że mamy bardzo wilgotną pogodę, dobrze jest miejsce cięcia zabezpieczyć środkiem grzybobójczym.
Za naszymi ulami od strony sąsiada posadziliśmy żywopłot z cisów. Są to cisy, które zostały odzyskane tak naprawdę z jednego z ogrodów. Miały pójść do wyrzucenia, ale postanowiliśmy je odratować, posadziliśmy je, tniemy je już kolejny rok i mam nadzieję, że będziemy mieli z tego piękny żywopłot. Jest to teraz ostatni moment na takie cięcia zagęszczające cisów czy tui. Nasze cisy powypuszczały spore odrosty, musimy je wyrównać. Jurek, wiesz co, odsuń się, popatrzysz sobie, bo mnie się wydaje, że tutaj nie jest równo do końca.
Gdzie nie jest?
<laughs> No popatrz. No, kochani, tu nie jest równo?
Nie jest równo.
No, to trzeba będzie poprawić. A tam sięgniesz? Te, te...
Z drugiej strony.
Tak? No dobra.
Ty to masz oko. <laughs>
Nasza wisteria rośnie jak szalona. Przytniemy teraz same końcówki tej wisterii. Ona już była cięta w lipcu, bo takie cięcie lipcowe pobudza wisterię do wytwarzania pąków kwiatowych. Natomiast od lipca ona jeszcze wypuściła mnóstwo pędów, które są zupełnie niepotrzebne. One i tak przemarzną zimą. Trzeba by je uciąć, co?
To tnijmy.
Tniemy?
Tniemy.
To zapraszamy. Tutaj, tutaj, tutaj.
Gdzie?
To. Przycięliśmy naszą wisterię, a teraz zajmiemy się odmładzaniem starej pęcherznicy. Co roku wycinamy około piętnaście procent starych pędów, żeby ją odmłodzić. Jerzy, powycinasz tam te staruszki. Pęcherznice mocno przyrastają na grubość i z czasem robią, ogałacają się od dołu, dlatego warto usuwać te najgrubsze pędy u nasady.
Tak.
Mhm.
Robimy.
Robimy.
Jesień to również dobry czas na odmładzanie niektórych krzewów. Stare, brzydkie, zagęszczone i mocno rozrośnięte krzewy przestają być atrakcyjne, słabo kwitną, ale mogą odzyskać dobrą formę, jeśli je umiejętnie odmłodzimy. W tym celu należy usunąć z nich wszystkie słabe, cienkie, powyginane gałązki, a grube gałęzie skrócić na wysokość około trzydziestu centymetrów nad ziemią. Takie zabiegi jesienne możemy wykonać na lilakach, tawułach, krzewuszkach, pęcherznicach, kalinach, berberysach czy leszczynach.
No, może być. Kasia to teraz posprząta i najwyżej skorygujemy jeszcze.
Pamiętajcie podczas jesiennego przycinania drzew i krzewów o zabezpieczaniu powstałych ran maścią ogrodniczą z środkiem przeciwgrzybicznym. Jesienią nie przeprowadzamy cięcia formującego krzewów kwitnących wiosną na pędach zeszłorocznych, na przykład forsycji, migdałka czy wczesnych tawuł. Nie planujmy pracy w deszczowy dzień. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał i włączyć powiadomienia.